Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, a razem z nami dzisiaj Szczupson, Michał Leśniak. Cześć.
Witam serdecznie.
Dzisiaj przez Skype'a, bo nie mogę być na gali, ale bardzo fajna gala szykuje się Tymexu, a na tej gali ty w walce wieczoru. Twoim przeciwnikiem będzie Lucas Dekys, czyli zawodnik, który już kilka niespodzianek zrobił, mimo że ten rekord może nie ma kilkanaście czy kilkadziesiąt walk, ale już Michał Syrowatka w rozkładzie, już kolega z grupy, Jasiewicz, którego pokonał na gali, na której ty też walczyłeś, w Dzierżoniowie, jeżeli dobrze pamiętam. No i zawodnik, który robi te niespodzianki regularnie. Kilku Polaków już pokonał, kilka razy wygrał na polskich ringach. Czego ty się spodziewasz po Lukasie Dekysie, który na pewno przyjdzie zmotywowany?
No, czego się spodziewam? No, na pewno spodziewam się dobrej walki. No, było widać po walce na przykład Kiwiora po 10 rundach, że jednak ta walka była bardzo dynamiczna i dużo się w niej działo. Dużo też było brudnego boksu, dużo przepychanek, więc jeden i drugi nie chciał odpuścić, więc tu <laughs> przypuszczam, u mnie będzie to samo, więc będzie dobra bitka, nie?
Mhm. Czyli nie nastawia się tutaj na skończenie przed czasem, myślisz, że to będzie pojedynek na pełnym dystansie?
Znaczy ja się nigdy nie nastawiam na jakieś czasówki czy wygrane przed czasem. Co ma być, to będzie, to po prostu jest boks i to po prostu nam przebieg ringu przynosi dane sytuacje do skończenia walki przed czasem, a jakie sytuacje będą, no ciężko powiedzieć, jak ta walka też będzie wyglądać, jak będzie Dekys boksował ze mną, jak ja będę z nim boksował, no zobaczymy, nie? Na pewno się nie nastawiam na wygraną przed czasem, nastawiam się na mocne 10 rund.
Widzisz szansę, żeby ulokować te swoje słynne doły, bo bijesz nieźle na dół i już nie jednego rywala skończyłeś tymi ciosami na dół, chociażby w przedostatniej walce.
No wiem, zobaczymy. Myślę, że ja zawsze gdzieś tam widzę takie małe okienko, żeby gdzieś tam wcisnąć dół czy z lewej, czy z prawej ręki. Więc myślę, że będą wchodzić, a zobaczymy, jak się przygotuje na to Dekys. Czy będzie to bronił, czy nie, nie?
Jakie wnioski z poprzedniej walki, bo mimo że wygrałeś dosyć pewnie, to leżałeś w tej walce.
No powiem szczerze, takie troszkę zaskoczenie to było, bo to chyba pierwsza minuta, zaraz pierwsza minuta pierwszej rundy i to takie, ja tam tak naprawdę nawet nie wiedziałem, co się stało, nie? Nie byłem ani zamroczony, ani nic, ale <clears throat> wpadłem mu na cios, wychyliłem się do przodu, troszkę źle stałem na nogach, no i ścięło mnie, nie? Nie powiem, że nie poczułem, bo czułem tutaj, zęby mnie bolały parę dni, nie? Od tego ciosu, ale jakiegoś zamroczenia czy jakichś takich rzeczy, że miałem błędny wzrok czy miękkie nogi, to czegoś takiego nie było. Od razu wstałem i dobrze się czułem. Bardziej myślę, że się przewróciłem z tego, że źle stałem na nogach i że poleciałem do przodu. To na pewno wniosek jest taki, żeby nie lecieć więcej do przodu, a co do tej walki, no resztę wszystkie rundy wygrałem w tej walce z Zacharnikiem, no choć ta pierwsza troszkę zaburzyła mi cały plan, bo troszkę miałem inaczej boksować, a wyszło inaczej, no ale no ważne, że wygrana, z tego jedynie się mogę cieszyć. Z przebiegu walki się nie cieszę, no bo jednak leżałem.
<laughs> No tak, ciężko się cieszyć, jeżeli leżałeś, nie poszło perfekcyjnie, ale wydaje mi się, że jednak dobrze się czujesz z nowymi trenerami. Trenerzy tam emocjonalnie reagowali w ringu, dużo, dużo podpowiedzi, też Piotr Wilczewski gdzieś tam ci pomagał, więc rozumiem, że ta współpraca nadal trwa. Jak się czujesz? Czy czujesz, że to już się przegryzło, ta nowa współpraca?
Tak, tak. Znaczy no w sumie to tylko trener Szypulski, który można powiedzieć jest moim starym trenerem, a zarazem nowym, starym z tego względu, że po prostu w amatorach boksowałem jako WKS Bombardier Wrocław. No i wróciliśmy do tej współpracy naszej, więc tutaj trener Szypulski zna mnie po prostu od podszewki, od dzieciaka, gdzie jeszcze rozrabiałem na kadrze i wyprawiałem <laughs> różne dziwne rzeczy, więc zna mnie jak nikt inny, a więc ta współpraca na pewno owocuje. A jeżeli chodzi o pozostałych trenerów, tak jak Mariusz Cieśliński, który mi pomaga też w przygotowaniach, no to zostało, no i Tomasz Zgraja od przygotowania fizycznego też został. No i Grzegorz Mączka od mentalnego też został, tak. Ale dzisiaj na przykład jadę, dzisiaj robię taki ostatni trening wagowy, poruszać się, jadę z Piotrkiem Wilczewskim go zrobić, akurat do Dzierżoniowa mam bliżej o połowę drogi niż do Wrocławia, ale to już nawet nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że ja jutro mam daleką trasę przed sobą, żeby dojechać do tych Puław, bo to jest jednak 560 km mam z Wałbrzycha.
No tak.
I po prostu jadę do Piotra Wilczewskiego, żeby przez te korki wrocławskie nie tracić energii, bo niekiedy to na trening jadę 2,5 godziny, więc tutaj sobie wioskami przelecę na Dzierżoniów. Piotrek ze mną zrobi trening, mówił też oglądał mojego rywala, więc to jest taka dodatkowa rzecz, że Piotrek Wilczewski też na pewno mi coś tam podpowie, więc ułożymy wspólnie jutro plan z trenerami, tak?
Powiedz, czy taki rywal, który ma te zwycięstwa jednak z fajnymi przeciwnikami, bo Syrowatka to jakiś już jednak w Polsce nazwisko, czy nawet Kiwior, który był uważany za talent i tutaj wygrana z nim to jest jakieś tam osiągnięcie. Jasiewicz, który też w waszej grupie był promowany, czy taki zawodnik, którego widziałeś już na polskich ringach, a nie musisz szukać jakichś fragmentów tylko na YouTubie, to motywuje cię bardziej do walki?
Znaczy, czy motywuje? No, szczerze mówiąc, nie wiem, czy mogę to <laughs> nazwać motywacją, ale no na pewno będę chciał się odgryźć za kolegów, tak? Bo wiadomo, i z Kiwiorem się znamy, sparowaliśmy nieraz, z Michałem Syrowatką tak samo, więc no, Nie wiem, już kiedyś miałem takich rywali niepokonanych i Gela był niepokonany, miał 10-0 rekord i 10 nokautów i też tam słyszałem jakieś dziwne pogłoski, że mamy znokautować i coś tam, no i kto kogo znokautował, no w siódmej rundzie się pożygał biedny chłopak, no dostał na kichy, no i stało się, co się stało w ringu, no. No i też tak mówili. Kiedyś boksowałem z Baksijewem, też pokonał Konrada Dąbrowskiego. Michał Żeromiński chyba miał z nim remis, no ja z nim boksowałem wszystkie rundy, z nim wygrałem, więc już gdzieś poniekąd doświadczenie z takimi rywalami powiedzmy, że mam, którzy pokonywali Polaków, a później ja się po prostu rewanżowałem za kolegów, więc nie ma jakiegoś ciśnienia, ja to po prostu podchodzę jak do kolejnej walki. Fajnie po prostu, że nadarzyła się po prostu walka wieczoru, bo szczerze mówiąc ja się dowiedziałem 2 dni temu o tym, 2 czy 3 dni temu, więc nie wiedziałem, że walczę walkę wieczoru. Chyba Mariusz Grabowski troszkę chciał mi zrobić niespodziankę, bo jak z nim gadałem już później, to tak, no, powinien się cieszyć i tyle powiedział, wiesz. Ja mówię, no cieszę się, no fajne wyróżnienie na pewno, tylko szkoda, że tak daleko od moich rodzinnych stron, nie? Ta walka wieczoru, bo zawsze tutaj mega dużo kibiców ściągałem na galę, między innymi do Dzierżoniowa, Wrocławia. Zawsze ponad pół hali zapełniałem swoimi kibicami. No tutaj będzie trochę gorzej, no bo nie dość, że jest daleko, ale myślę, że ta droga kilometrów nie jest taka zła, tylko chodzi o to, że to jest piątek i ludzie też, wiadomo, pracują, nie? Niektórzy skończą pracę, po prostu nie zdążyliby przyjechać, bo jednak to jest 6 godzin drogi, nie? Do Puław z Wałbrzycha, nie?
Dla tych, którzy gdzieś mieszkają w okolicy, to naprawdę warto przyjechać na galę. Damian Jonak w kolejnej walce, jeden z najbardziej doświadczonych polskich rywali, ale też jest walka, która mnie wyjątkowo interesuje, Nowicki versus Gibadło, czyli taka weryfikacja wewnątrz grupy. Jak ty patrzysz na ten pojedynek? Kto tu jest faworytem?
<coughs> Powiem szczerze, że ja nie patrzę na to, co są moi koledzy z grupy. Bardziej akurat z Nowickim się tutaj, można powiedzieć, kolegujemy. Czegoś takiego, że jakiegoś faworyta ja nie widzę, ja w ogóle do... Ja to ogólnie jestem przeciwny takim walkom polsko-polskim. Ja to nie lubię takich walk. Szczerze mówiąc, wiadomo, takie walki przyciągają polskich kibiców, no ale szczerze mówiąc, to jest takie troszkę wyniszczanie się na swoim podwórku, zamiast wyniszczać zagranicznych rywali, nie? No ale no, jest jak sama nazwa gali po prostu się nazywa czas weryfikacji, no to będą się weryfikować, nie, chłopaki, więc tutaj, a nawet nie wiem, powiem szczerze, w jakiej wadze, bo chyba Nowicki jest super półśrednia, z tego co kojarzę, albo średnia, nawet nie wiem, ale chyba oni nie są z tych samych wag.
Nie wiem.
Chyba nie, chyba nie. Chyba to będzie jakiś catchweight. A jeszcze cię zapytam o to, co się wydarzyło w Świeradowie. Oglądałeś tą galę? Widziałeś, jakie było zamieszanie wtedy po walce Wrzesińskiego? Jak na to patrzysz?
Znaczy, no widziałem, miałem tam bycia na tej gali, ale akurat coś mi wypadło, no i oglądałem to w telewizji. No co jak ja mam na to patrzeć? No, ja się nie wypowiadam. No co, no zamieszanie było wiadomo, tutaj emocje po prostu się przechyliły i taka, a nie inna sytuacja. No, ten supervisor z Belgii bodajże pomylił po prostu karty punktowe, źle tam policzył, więc tak czy tak byłby wynik dla Damiana Wrzesińskiego, tak czy tak by się to, nic by się to nie zmieniło, po prostu to był błąd superwizora. No. Wiadomo, wszystkich emocje poniosły w górę i myślę, że to tyle, co mogę powiedzieć. No, mnie też tam nie było, to nie lubię się wypowiadać na rzeczy, w których po prostu ja nie brałem udziału.
Rozumiem. Dobra, to jakbyś zaprosił na tą swoją walkę wszystkich, którzy gdzieś są w okolicy Puław, może z Radomia, może z Lublina, wszystkich, którzy mogą przyjechać na tą galę, jakbyś zaprosił?
No jakbym zaprosił, zapraszam wszystkich serdecznie na swoją walkę, która na pewno będzie emocjonująca, no, za to mogę ręczyć, więc będzie co oglądać na pewno w tych 10 rundach. No i chciałbym zaprosić wszystkich fanatyków boksu, kolegów, rodzinę, sponsorów, więc zapraszam wszystkich. No, co tu więcej mówić? No, mam nadzieję, że jak najwięcej osób na moją walkę przyjedzie z różnych zakątków Polski, więc
Super.
no to tyle chyba.